Chciałbym podzielić się dzisiaj swoim synodalnym optymizmem po lekturze syntez diecezjalnych, które spłynęły i ciągle spływają. Mam takie poczucie, że wreszcie doszło do prawdziwej rozmowy na temat Kościoła w Polsce, przy czym była to rozmowa szczera, otwarta, ale bez zakładania, że sobie oto księża przyłożą świeckim albo też odwrotnie. Tylko było to takie przepojone, myślę, autentyczną chęcią usłyszenia tego, co Duch Święty mówi do Kościoła. I mam takie poczucie, że zwłaszcza z ludzi świeckich wyszło głębokie przekonanie o tym, że bardzo warto rozmawiać, że trzeba spotykać się w sposób nieformalny i nieoficjalny, rozmawiać o parafii, o Kościele, o tym, co nas otacza, po to, żeby parafia przede wszystkim nie była zbiegowiskiem ludzi, jakimiś wolnymi elektronami, które spotykają się na niedzielnej liturgii i rozchodzą, tylko miejscem autentycznej wspólnoty, w którym się współdecyduje i wspólnie decyduje o sprawach ekonomicznych, duszpasterskich, o kwestii tego, jak ma wyglądać katecheza szkolna, jak parafialne zespoły Caritas powinny funkcjonować, jak liturgia powinna wyglądać w moim kościele i tak dalej, i tak dalej. Mówiąc o katechezie, mam na myśli również oczywiście zagospodarowywanie przestrzeni parafialnych do katechezy dzieci i młodzieży. Wiem, że nad tym synodem unosiło się taka niepewność i pewna mgła z uwagi na to, że niektórym skojarzyło się to z niemiecką drogą synodalną. Niemiecka droga synodalna to jest próba rzeczywiście postawienia niektórych kwestii w Kościele na opak. Natomiast synod zgłoszony i zaproponowany przez papieża Franciszka to jest powrót do źródeł, to jest poszukiwanie wspólnej drogi, to jest poszukiwanie odpowiedzi na pytania, które stwarza dzisiejszy świat, ale poszukiwania nie w oparciu o własny rozum i intelekt, ale to jest wspólne poszukiwanie tego, co rzeczywiście Duch Święty mówi do Kościoła. Myślę, że Kościół w Polsce staje przed ogromną szansą. Jestem w związku z tym wielkim optymistą, że te głosy wzajemne zostaną wysłuchane i że to pójdzie dalej i że synod nie zostanie potraktowany jako event, który trzeba odfajkować i zamknąć, tylko uruchomienie pewnego procesu wspólnego podążania ludu Bożego przez tę ziemię. To, co może niepokoić, to to, że nie wszystkie syntezy zostały opublikowane przez diecezję. Mam nadzieję, że to się będzie zmieniać, ponieważ myślę, że nikt przed nikim nie powinien mieć tajemnic. Ludzie, którzy uczestniczyli w tym wydarzeniu, i również ci, którzy nie uczestniczyli, mają autentyczne prawo i do tego, żeby zobaczyć i usłyszeć, i przeczytać, i wczytać się w to, co na terenie mojej diecezji Lud Boży, cały lud Boży uznał za ważne. W każdym razie, pomimo tego, iż jedynie cząstka Kościoła uczestniczyła w tym wydarzeniu, jestem głębokim optymistą, ponieważ uważam, że kropla drąży skałę, a synod jest zaczynem wspaniałych i ewangelicznych przemian.